Dzięki udziałowi w projekcie nabyłam niewątpliwie masę nowych wiadomości, umiejętności. Dotychczas kojarzyłam dramę z przeżywaniem. Myślę, że bez praktycznego podejścia nie umiałabym tą techniką, metodą pracować. Tego się nie da z książek wyczytać.
Kiedy dowiedziałam się o projekcie, to pomyślałam sobie, że świetna okazja do tego, do poszerzenia wiedzy i do tego, że w końcu będę mogła z pewną wiedzą zawalczyć z dyskryminacją w mojej szkole. Już w trakcie na, na warsztatach dowiedziałam się, że jestem osobą, która nie tylko będzie walczyła z dyskryminacją, ale też musi popracować nad sobą.
Mi dało kolejne jakby właśnie narzędzia do pracy, pewności siebie, pewności siebie też z tej strony właśnie tego edukatora antydyskryminacyjnego, równościowego.
W tym projekcie na pewno zyskałam nowe doświadczenia. Mi się wydaje, że bardzo ważne dla mnie, bo poszerzyło moją wiedzę, moje też i działanie w szkole. Nauczyłam się bardzo dużo nowych rzeczy, które staram się wykorzystywać w swojej pracy.
I to była taka fajna forma ćwiczeń, poznawania nowych technik, jak można w sposób ciekawy, nie bardzo konwencjonalny poprowadzić zajęcia na godzinie wychowawczej, ale także na przedmiocie, którego się uczę.
Dzięki udziałowi w projekcie zyskałam przede wszystkim e, całą gamę fantastycznych narzędzi do pracy, do pracy z młodzieżą. Fantastyczne e, metody, takie jak teatr obrazu, teatr forum czy e, pracy ze stymulatorami.
Pozytywne emocje, poznawanie emocji innych, no i cały czas kształcenie empatii, której wydawało mi się, że mam dużo, a poprzez takie narzędzia jak na przykład stymulatory poznałam też możliwości swojego odbioru, że pewne rzeczy mogą mnie szokować i bardzo mnie uwrażliwiać.
Chłopcy, co z wami? Przyznajcie się.
Góra. Byłeś tam dłużej?
Dyskryminacja w szkole? Absolutnie naszej szkoły to nie dotyczy. Też tak myślałam, ale zajęcia w Dramowej Akademii y, Antydyskryminacyjnej uświadomiły mi, że sama poniekąd jestem osobą y, dyskryminującą. Na przykład w tej klasie jest y, więcej chłopaków, na pewno będą problemy. Janek pochodzi z rodziny, gdzie ojciec pije. Nie damy sobie z nim rady.
Zjawisko dyskryminacji w szkole moim zdaniem jest tabuizowane. Raczej polska szkoła nie dostrzega jeszcze problemu, a jeżeli coś jest na rzeczy, to niestety jest to często ukrywane.
Każdy z nas w pewnym stopniu boi się poruszać treści antydyskryminacyjne i w tym względzie nauczyciele nie są jakąś szczególną grupą, gdyż jest to temat, który po pierwsze no, stawia nas, stawia nas w takiej sytuacji, gdzie musimy dokonać samorefleksji. Gdzie musimy dokonać refleksji, co jest dla nas ważne, co my tak naprawdę uważamy za kwestie, które, które wymagają pracy, które są istotne.
Wydawało mi się zawsze, że jestem osobą bardzo tolerancyjną, że zauważam problemy swoich uczniów, ale sama nie zdawałam sobie sprawy z tego, że wiele rzeczy w ogóle przeze mnie niezauważanych. I na przykład to, że wspólnie gdzieś tam żartowaliśmy, mówiliśmy o czymś, nie widziałam w tym niczego złego, to teraz widzę to zupełnie z innej perspektywy. Poszerzyła się moja wiedza na pewno na temat dyskryminacji, na tym, czym jest, jak przeciwdziałać, ale też nauczyły mnie te zajęcia bardziej krytycznego spojrzenia na siebie.
Dyskryminacja w szkole to takie zwykłe czasem, ja nawet myślę, że to nie jest taka, taka dyskryminacja jawna, raczej ona jest pod skórą, raczej jest takim, takimi uprzedzeniami, stereotypy w głowach, może niekoniecznie nawet rozumiane, może to takie zachowania zaczepne, wytykanie palcami.
Pomimo tego, że żyjemy we współczesności takiej otwartej, wydawałoby się, na różne zjawiska, ale właśnie okazuje się, że często mamy do czynienia z takim przejaskrawieniem postaw, z takim ostracyzmem i powiedziałabym, że w miejsce takiej coraz większej, rosnącej tolerancji to idziemy w kierunku takiej radykalizacji postaw i opinii. I to niepokojąca tendencja i myślę, że warto właśnie na poziomie szkoły już dzieci otwierać na nowe jakieś rozwiązania, i, a przede wszystkim na takie krzewienie tolerancji każdą możliwą metodą i sposobem.
Piórka, piórka z mojej kurtki, kurtki.
Podejrzewam, że było to coś poważnego, bo oboje rodzice mają przyjść.
Bla, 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 bla.
Drama jest bardzo efektywną metodą.
Bla, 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 bla.
Szczególnie w dziedzinie przeciwdziałania dyskryminacji.
Bla, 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 bla.
Można bardzo różnorodne efekty osiągnąć poprzez użycie dramy.
Bla, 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 bla.
Yy, szczególnie w szkole.
Myślę, że to jest bardzo dobry sposób, bo pozwala jak gdyby postawić się w sytuacji człowieka, który czegoś doświadcza. I to niekoniecznie dobrego, tylko raczej złego. I to jest też taki sposób na to, żeby zrozumieć, czym jest dyskryminacja i zrozumieć tę, tę drugą osobę, w jaki sposób może się poczuć. A poza tym to jest też fajny sposób, bo szukamy po różnych sposobów wyjścia z sytuacji trudnej. Nie dajemy gotowej recepty, a zatem i nauczyciel, i uczeń, każdy może odpowiedzieć, co według niego należy zrobić, żeby z tej sytuacji wyjść. I to jest fajna sprawa. Nikogo nie krytykujemy, nikogo nie oceniamy. Dajemy mu możliwość postawienia się w sytuacji i zadziałania problemowo.
Drama na pewno daje poczucie pewności siebie, wydaje mi się, że i, i też takiego, że ja to zrobiłem, sam to, sam, sama to przeżyłem. A pobudza też kreatywność i też daje nam takie wow, ja to, jak szybko to wymyśliłem, ale świetnie to wymyśliliśmy, że nigdy bym nie pomyślał, że możemy zrobić taką fotografię czy taką rzeźbę, albo tak daną sytuację rozwiązać. Więc też wydaje mi się, że uczniowie i uczennice będą na pewno tacy dumni z siebie, jeśli zobaczą, co, co sami dokonali.
Pobudza uczniów i w ogóle młodzież do myślenia, do kreatywnego takiego spojrzenia też na problem. Oni sami znajdują rozwiązanie. Wszystkie rozwiązania dla nich są dobre i mają nowe spojrzenie na dany problem. Więc to na pewno rozwija ich i daje takie poczucie, że mają własne zdanie.
Pozwala uczniom wczuć się w sytuację, poczuć emocje danej osoby. No i nie jest też bazowaniem na ich własnych doświadczeniach, tylko na sytuacjach, które mogły się zdarzyć.
Zajęcia dramowe to jest praca na emocjach, praca na ciele, praca na doznaniach i odczuciach. My we współczesnym świecie mocno się znieczulamy na siebie i na innych i myślę, że to jest niesamowita możliwość odkrywania własnego ja.
Co więcej, no mam takie poczucie, że, że młodzież nie lubi dyrektywności, a drama nie jest metodą dyrektywną w swoim, w swoim wymiarze. Ja ją tak odbieram, tak? Ona otwiera pewne różne luki, furtki i, i gdzieś dzieci czują się autorami też tego, co się dzieje. I to, to gdzieś fajnie uprawnia do takiego też partnerskiego podejścia, wydaje mi się. W taki naprawdę nieinwazyjny sposób może poszerzyć ich horyzonty myślowe, otworzyć na zupełnie inny sposób postrzegania rzeczywistości, myślenia. W taki właśnie sposób niedyrektywny, a myślę, że, że Bardzo się sprawdzi właśnie w pracy z młodzieżą.
Metoda dramy to rodzaj ćwiczeń, to takich otwierających, rozwijających i ćwiczeń takich do pracy z młodzieżą. Ja pracuję z młodzieżą gimnazjalną i głównie dla nich ta metoda, myślę, że będzie metodą super do sprawdzenia. Dlaczego? Dlatego, że jest tam ekspresja, jest tam improwizacja, jest tam pokazanie siebie, trochę odgrywanie ról, a w tym wieku też potrafią odgrywać różne role, więc, więc metoda dramy to taka otwierająca metoda pracy.
Najważniejsze jest to, żebyśmy to przeżyli, że często jest ten lider, który jest często prowodyrem tych wszelkich działań dyskryminacyjnych w stosunku do jakiejś osoby, ma okazję doświadczyć postawienia się w innej roli i być może da mu to dużo do myślenia, z całą pewnością da dużo do myślenia tych świadkom tej właśnie dyskryminacyjnych zachowań, że być może, że zainspiruje ich do tego, aby się tej dyskryminacji przeciwstawili.
Metoda dramy wiąże się z tym, że nie trzeba mieć tam specjalnych zdolności aktorskich, trzeba mieć chęci i trzeba mieć odwagę po prostu się wypowiadać. I ta metoda umożliwia to. I jest bardzo ważne, żeby w szkole pracować taką metodą, gdzie wszystkie dzieci mogą pokazać coś wartościowego i ważnego w swoim gronie i innym.
Dlaczego drama? Przeczytałam, że Augusto Boal powiedział, że teatr to, to nie jest rzeczownik, to jest czasownik. Zupełnie się z tym zgadzam. Drama otwiera umysły. Dzieci wchodzą w świat niby im obcy, ale kreując bohaterów, na pewno opierają się na własnych doświadczeniach. Nawet o tym nie wiedzą. Dla mnie jest to swojego rodzaju katarzis. Może nie przez oglądanie, ale przez odgrywanie pewnych ról.
Bum chica bum, bum chica bum, bum chica laka chica laka chica bum, bum chica bum, bum chica bum, bum chica laka chica laka chica bum.
Bla, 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 bla.
Bla, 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 bla. No tak, ale ono jeszcze może się nadaje do wybierania zabawek, te klocki, tamte klocki, ale gdzie do nauki?
Na dzisiaj, ponieważ jest to mój pierwszy warsztat w dramie, najbliższa mi jest fotografia, bo wydaje mi się ona najłatwiejsza do wprowadzenia i jednocześnie daje możliwości oswajania się dzieciom i młodzieży ze swoim ciałem, z ciałem innych osób.
No bardzo podoba mi się technika fotografii właśnie. Ja akurat pracuję z grupami wiekowymi od Od, od piątego roku życia do, do, do dwudziestego niemalże, więc jakby będę miała możliwość wypróbowania na każdej grupie wiekowej <laughs> tego, co, co jest, ale fotografia bardzo mi się spodobała przez swoją oryginalność. No, przez to chociażby, że można jakby wpływać na losy tego obrazu, który się gdzieś tam dzieje, tak, że, że gdzieś są te stop klatki, gdzieś jest taka możliwość do refleksji, do wpływania też na wydarzenia, do, do ocen, do, też do wyczuwania siebie w różnych rolach. No myślę, że jest taka wielowymiarowa po prostu.
Wykorzystaliśmy tutaj metodę stop klatki. Debata była na temat bezpieczeństwa w szkole. Każda klasa wcześniej y, y, zastanawiała się nad tym właśnie y, tym problemem, co jest takim zjawiskiem, które stwarza y, y, jakieś niebezpieczeństwo dla uczniów w szkole i poza nią. Każda klasa wybrała sobie jakiś jeden problem i potem właśnie metodą stop klatki miała pokazać. To były klasy od cztery do sześć, więc no, udało się tak, że każda klasa pokazała co innego i prawie wszyscy uczniowie brali udział w tych scenkach. No, sprawdzili się wspaniale, czuli się świetnie odgrywając te sceny. Potem sceny zostały uruchomione, więc widzieliśmy też, jak to się zakończyło, także myślę, że ta metoda się sprawdziła.
Mi się najbardziej spodobały stymulatory. Jakby tworzenie historii na podstawie pewnych rzeczy, przedmiotów dało mi i będzie też, wydaje mi się, daje innym uczestnikom taką możliwość samoprojekcji tego, taką też poczucie, że to ja to robię, to jest moja historia, to ja tą historię wymyśliłem, przez co jesteśmy z niej bardziej dumni i bardziej ją osobiście odbieramy.
Świetne są stymulatory, które tak pobudzają do, do, do działania, zwłaszcza takie osoby nieśmiałe. Kiedy prowadziłam warsztaty, nawet to przy ćwiczeniach rozgrzewających pewien uczeń tak się wahał i, i tak, ale głupie, ale głupie, ale tak śmiał się i później zaczął, był takim liderem w, w tych zajęciach i sam tyle się później odzywał, tak się przełamał, a myślę, że właśnie też jest takim dzieckiem trochę wyautowanym w tej klasie, także świetna sprawa.
Bardzo się cieszyli, bardzo im się podobało. Ja przeprowadziłam warsztaty ze stymulatorami. Jest to świetny pomysł. Bardzo kreatywnie do tego podeszli, zaciekawili się historią, wymyślali. Bardzo fajne były rozwiązania. Wiedzieli, jak pomóc, co można zrobić w danej sytuacji. Także odbiór młodzieży jest bardzo fajny i bardzo im się podoba. Także myślę, że warto kontynuować i drama jest potrzebna w edukacji.
Ja przeprowadzałam warsztaty metodą stymulatorów. Powiem szczerze, że na początku troszkę nieśmiało, ponieważ była to dla nich metoda nowa, nieznana im wcześniej, ale potem bardzo chętnie zaangażowały się w całą relację, ponieważ metoda stymulatorów po, Polega na tym, że odkrywa się tak naprawdę historię jakąś konkretną i jest tam oczywiście problem, co bardzo intryguje uczniów i uaktywnia się ich wyobraźnia i wtedy tworzą jakby sami to, jak ta historia się potoczy, jak reagują różne postacie, różni bohaterowie w tej historii. I bardzo potem aktywnie, czasami wręcz do ekstremalnych historii, gdzie no, wyobraźnia uczniów jest niespożyta i, i tutaj też się uaktywniają w ten, w ten sposób.
Tak sobie pomyślałem, że zatytułuję tą krótką wypowiedź Ruch jest właściwością materii. Jako że jestem <laughs> nauczycielem fizyki, a zdarzyło mi się pewnego razu być na zastępstwie w pewnej pierwszej klasie na godzinie wychowawczej. Pomyślałem sobie, że dobrze byłoby, gdyby tym pierwszoklasistom dać możliwość przeżycia bum chika bum. No i ja sam zacząłem. Bum chika bum i tak sobie chodziłem po klasie w rytm tego bum chika bum. No wiadomo, młodzież tak się patrzy, coś mu jest, ale nie wiedzą dokładnie co. No i później zaprosiłem ich do zabawy i po kilkunastu minutach bawiliśmy się już wszyscy. Naprawdę uczniom, dzieciom, młodzieży ta godzina minęła błyskawicznie, nawet nie zauważyli, wychodzą, ale fajna lekcja. To życzę wszystkim optymizmu, okazji do znajdowania takich właśnie momentów, w których można uruchomić coś innego niż zwykle. Dziękuję.
Nauczyciele powinni brać udział w warsztatach antydyskryminacyjnych. Myślę, że nabędą wiele praktycznych wskazówek, wiedzy, będą mogli pracować pod okiem fachowców i w ten sposób doskonalić swoje umiejętności związane z tematyką antydyskryminacji.
Myślę, że powinny zacząć od warsztatów antydyskryminacyjnych właśnie tych, w których ja brałam udział. Naprawdę zmienia myślenie, zmienia spojrzenie. Co innego, jeśli ja przeprowadziłabym takie warsztaty w swoim gronie. Myślę, że nie byłoby to tak poważnie potraktowane, ale udział w nowym środowisku przez fachowców przeprowadzony naprawdę świetna sprawa.
Przede wszystkim chyba musiałaby udział wziąć w zajęciach, które by ją do tego przygotowały, bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że ktoś przeczyta podręcznik I zabiera się za prowadzenie takich zajęć, bo naprawdę te zajęcia, które, w których uczestniczyłyśmy, to polegały przede wszystkim na to, żeby zobaczyć, na czym to polega, ale też poznać różne techniki, prawda? Pokazać na przykład, bo wydaje mi się, że niektóre ćwiczenia na przykład źle zrozumiane albo niektóre techniki mogą być tylko po przeczytaniu, niekoniecznie są jasne, to trzeba po prostu zobaczyć, jak w praktyce to, to funkcjonuje. Trzeba się nauczyć nawet zadawania pytań, prawda, nawet formułowania problemu. A zatem na pewno trzeba uczestniczyć w zajęciach.
Myślę, że pierw musiałaby sobie uświadomić własne stereotypy i zastanowić się, jakimi stereotypami patrzymy na różne rzeczy, bo chyba od tego trzeba wyjść, żeby wiedzieć później, jak rozmawiać z młodzieżą i edukować się w tym kierunku, bo poznawanie nowych metod, nowych form na pewno pozwala nam jakoś przybliżyć ten temat młodzieży.
Na pewno potrzebna jest pewna baza wiedzy i baza doświadczenia, ponieważ sama przystępując do szkolenia nie, nie, nie wiedziałam wielu rzeczy, bądź też nie zdawałam, nie uświadamiałam sobie bardzo wielu rzeczy. Więc na pewno ta baza merytoryczna jest potrzebna. Zachęcam bardzo serdecznie do tego, żeby uczestniczyć w szkoleniach związanych z antydyskryminacją.
Spróbować. Przede wszystkim spróbować. Jeśli się próbuje, idzie się do przodu. Jeśli się spróbuje i okazuje się, że ma się jakieś dobre rezultaty, wtedy działanie sprawia przyjemność i można je kontynuować.
Przede wszystkim odwagi. Edukacja antydyskryminacyjna jest wielką potrzebą naszych czasów, naszej rzeczywistości. Wydaje mi się, że metoda krok po kroku jest niezwykle istotna. Warto zagłębić się w siebie, faktycznie zrozumieć, czym dla mnie jest sprawa stereotypów, uprzedzeń, odkryć je i następnie pracować w tym temacie z innymi, żeby uświadamiać sobie, że jest dyskryminacja i można jej przeciwdziałać i wspólnie z uczniami odważnie zabierać się za tematy niejednokrotnie tabu.
Prowadziłyśmy dramową Akademię Wolontariacką z Olą. Najpierw w Lublinie, później w Rzeszowie. Była to świetna przygoda. Z przyjemnością obserwowałyśmy, jak wzrastała wiedza nauczycieli i nauczycielek w dziedzinie dramy i antydyskryminacji. Pracowaliśmy różnorodnymi technikami, a później nauczyciele i nauczycielki w grupach przygotowali własne scenariusze właśnie z użyciem tych technik. Wszystkie były świetne, byłam dumna. Tak, tak, pani też scenariusz był świetny, a jeśli jeszcze pani dramą nie pracowała, to może pani pracować.